I oczywiście siemanko widzowie, z tej strony Kebus, a w dzisiejszym odcinku czy w ogóle jeszcze warto inwestować w jakieś skiny? I powiem wam od razu na starcie, jeżeli chodzi o wspierających, to jest ważne, mam nadzieję, że tego nie skipnęliście, dlatego się pospieszyłem. Jeżeli chodzi o wspierających, dzisiaj film. Dzisiaj film pierwszy ze wspierających. Siedziałem, no trochę siedziałem, bo robiłem tabelkę specjalnie dla was odnośnie, kurczę, skrzynek, w którą najlepiej zainwestować, jak się będzie prezentował potencjalny profit. I generalnie tam wszystko jest dosłownie przygotowane pod nos. Ja będę dokładnie mówił, jak to zrobić, także jeżeli jesteście zainteresowani, no to polecam sobie ogarnąć wspierającego. No na razie planujemy od najtańszych zacząć, ale będę próbował to jakoś rozwijać, żeby osoby z wyższymi poziomami nie czuły się urażone. To będzie na pewno dodatkowy content. Także no nie wiem, no najlepiej chyba średnią wersję ogarnąć, ale tą najtańszą też da wam dostęp do jakichś tam filmów, nie? Nie do wszystkich, ale do jakichś na pewno. Ten odcinek, który wlatuje, wlatuje dla wszystkich. Dobra, już, bo się rozgadałem, a jeszcze tutaj skinsmonkey musi wlecieć. Kod Kebus, darmowe 5 dolków przy tradzie powyżej 100 dolarów, bonus do depozytu 35%, właśnie z moim kodzikiem. No i macie dalej, wiadomo, evencik Merry Christmas. Wymieniajcie link w opisie. Duobot, gdzie zlevelupujecie swojego Steamka, pokażcie moc tutaj, zobaczcie, jeszcze tańsze cenki. A, i dodatkowo, no to generalnie z tym moim kodem macie premię do salda, dostajecie tam odpowiednio chyba 5 centów za wpłatę, także no też spoko, zawsze coś tam wpadnie. No i przechodzimy sobie do tego, co wam chcę pokazać, czyli czy warto inwestować jeszcze w jakieś skiny. I o dziwo warto, w sensie jeżeli tendencja się utrzyma, to wygląda to naprawdę nieźle. Ja szczegółowo to będę omawiał w filmie dla wspierających, który wleci dosłownie po tym filmie. I tam właśnie omawiam te dwie kolekcje. Także jeżeli chodzi właśnie o Nuka i o The Rising Sun, to zobaczcie, jak tutaj ROI wygląda, Overpass. No te kolekcje Overpass 2024, a nie, bo to jest ta nowsza, to nie. No ale Norse na przykład, Cash, Militaria. Generalnie dlaczego kolekcje? No dlatego, że te skiny będą i tak czy siak rosnąć, w sensie tego już nie ma. Tego już nie zdobędziecie w żaden sposób. Takie rzeczy raczej tylko i wyłącznie zyskują na wartości, plus wartość sentymentalna do takich skinów dosyć dużo daje. Jest ich mało. Także są to rzeczy w miarę pewne i jeżeli takie ROI się powiedzmy utrzyma, czyli przez rok będzie robiło rzeczywiście to na przykład 60%, no to to jest naprawdę bardzo dobra inwestycja, w sensie 60% przez rok na tle wszystkiego, To są jedne z lepszych ROI. No czyli wyobraźcie sobie, że kupujecie skina za stówę i sprzedajecie go za 160. Polecam to robić na stronach zewnętrznych, niekoniecznie na Steamie, dlatego że będziecie wtedy mieli zysk na czysto, a nie będziecie musieli odprowadzać, w sensie no podatek Steam możecie odprowadzić, ale będziecie mieli wtedy te pieniądze na Steamie, nie? Więc jakby ich będzie więcej na pewno niż rzeczywistych pieniędzy, ale jak sprzedacie na stronie zewnętrznej, to możecie od razu wypłacić nawet na krypto czy coś i jakby mniej wam zeżre poprzez transakcję, tak na czysto już mówiąc. No, także obadajcie sobie temat, trzymajcie się, yo!